Antonina Kopyt, która jest członkiem fundacji sex ed kropka p l, organizacji edu- edukatorów seksualnych. Na swojej stronie mają artykuły właśnie przeznaczone do młodzieży. Tytuły tych artykułów brzmią: akcja ma- masturbacja, w którym instruują, w jaki sposób dokonywać samogwałtu, oraz między innymi kolejny artykuł to Nigdy nie miałem orgazmu, czy można się tego nauczyć. Kolejny artykuł brzmi Seks analny dla początkujących, który informuje, w jaki sposób w ten sposób ludzie mają kopulować. Właśnie tego typu organizacje i ludzie współtworzą edukację zdrowotną, która wejdzie w przyszłym roku do polskich szkół. Ta edukacja seksualna będzie przymusowa, tak jak to się dzieje w krajach zachodnich, a rodzice, którzy się będą temu sprzeciwiali, będą karani. Oznacza to, że w Polsce zapanuje ustrój totalitarny, faszystowski. Przymusowa edukacja seksualna w szkole waszego dziecka będzie oznaczać, że zachęta do rozwiązłości seksualnej, masturbacji, pornografii, homoseksualizmu zostanie przedstawiona twojemu dziecku z mocą autorytetu nauczycieli, szkoły i całego systemu edukacji.
Jeszcze wam się nie znudziło pierdolić takie głupoty i ciemnotę ludziom.
Wedle planów Ministerstwa Edukacji Narodowej obowiązkowy przedmiot edukacja zdrowotna ma być wprowadzony w klasach cztery osiem szkół podstawowych, jeden trzy liceum w wymiarze jednej godziny tygodniowo, a więc niemal przez cały okres szkolnej edukacji ucznia. W ten sposób deprawatorzy chcą wyrwać swoje dziecko spod twojego wpływu jako rodzica i wyrobić im inny światopogląd od tego, który panuje w twoim domu i rodzinie.
A, Witka, a, a masz to te zielone, te, nie to, tylko te zielone, te, bo ja nie mam białych, te,
Będzie to światopogląd zgodny z ideologią L G B T i założeniami rewolucji seksualnej, która doprowadziła społeczeństwa Zachodu do katastrofy duchowej, moralnej i demograficznej.
jak to kiedyś tam w Solarisie byliśmy, było te takie te, y, coś podobnego, tylko te takie, Skończył? Właśnie, skończyły mi się.
Edukatorzy seksualni chcą zachęcić swoje dziecko do oglądania pornografii i masturbacji, do wchodzenia w kontakty seksualne i homoseksualne oraz chcą rozregulować psychikę twojego dziecka poprzez podważanie jego tożsamości płciowej.
A bo ja tego nie mam, tylko ja wziąć i zapomniałem.
Tak wyedukowani seksual-, tak wyedukowany seksualnie człowiek ma się stać niewolnikiem własnych popędów i namiętności, nad którym nie będzie potrafił zapanować. Konsekwencją tego będzie zniszczenie zdrowych, normalnych polskich rodzin, gdyż rozbudzeni seksualnie od najmłodszych lat ludzie nie będą potrafili wchodzić w prawidłowe relacje oparte na miłości, dojrzałości i odpowiedzialności. Dlatego zachęcamy wszystkich, aby stanęli do walki, aby budzili świadomość innych, w szczególności innych rodziców.
Zachęcamy do angażowania się w nasze akcje.
Masz te nagranie, żeby tak, puść. Widziałeś, jaka wścieknięta głowa?
Ale to wyrzut sumienia był.
Nie wiem, o co chodzi, ale wścieklizna jakaś.
Tak, to, to, bo skoro tak zatonęło, to znaczy, że to tak, to może ma problem, który jest twórcą tego wszystkiego, bo to nie sztuka, tak? Niektórzy potem
Którą promuje Światowa Organizacja Zdrowia, jest uzależnienie dzieci od seksu. Seksedukacja zachęca dzieci do
I want to know what it is. I don't know. Now I, I know what it is. Yes. Yes, that I know.
seksualnego. Wielu seksedukatorów, a niektórzy okazali się pedofilami. Dzieci będą także uczone o możliwości zmiany płci.
I think you should I think six days or whatever have for
Chłopcom
Uh,